Centralny Instytut Ochrony Pracy, Państwowy Instytut Badawczy. To wiodąca instytucja działająca w obszarze bezpieczeństwa i higieny pracy, w której specjaliści i wykładowcy BHP mogą potwierdzić swoje kompetencje poprzez uzyskanie certyfikatu świadczącego o ich profesjonalizmie. Certyfikacja obejmuje dwa zakresy: kompetencje specjalistów BHP w miejscu pracy oraz kompetencje wykładowców BHP w procesie kształcenia.
W marcu 2023 roku podpisaliśmy porozumienie z Ogólnopolskim Stowarzyszeniem Pracowników Służby BHP dotyczące kryteriów i warunków certyfikacji wykładowców i specjalistów w zakresie bezpieczeństwa i higieny pracy.
Certyfikat wydawany przez Centralny Instytut Ochrony Pracy, Państwowy Instytut Badawczy we współpracy z Ogólnopolskim Stowarzyszeniem Pracowników Służby BHP to potwierdzenie kompetencji przez niezależne podmioty o ugruntowanej pozycji w obszarze BHP. Zwiększa on wiarygodność, konkurencyjność i prestiż na rynku usług. To znak jakości, który sprawi, że wyróżnisz się tam, gdzie inni znikają w tłumie. Certyfikat specjalisty lub wykładowcy BHP da Ci realny atut na konkurencyjnym rynku pracy, a pracodawcy pewność, że dokonał najlepszego wyboru.
Certyfikacja w CIOP umożliwia budowanie zaufania, podnoszenie standardów bezpieczeństwa pracy w przedsiębiorstwach i ciągły rozwój zgodnie z najnowszymi przepisami prawa.
Potwierdź wysoki standard oferowanych przez siebie usług bezpieczeństwa i higieny pracy.